Serdecznie. Dzisiaj będę robić dwadzieścia pięć tysięcy kroków, więc dajcie suba, łapkę w górę, bo ja to nagram o dziewiętnastej. Zobaczymy e, o godzinie dwudziestej czwartej. Zaczynam. Jest godzina, no, zamówiłam już. O, dziewiętnasta. Dajcie suba, suba, łapkę w górę. Mam nadzieję, że się będą podawać takie odcinki. No i widzimy się o dwudziestej czwartej chyba. Łapkę w górę, sub. No i no. No i co? Ja was wstawię na statyw. No widzowie, ja mam taką kauczukę. I mam taką piłkę. Taką o. No i będę się teraz podbijał troszeczkę. Dlaczego się chcę nadać sił? A. O. Ajejejej. Dobra. Kurde. Widzowie, najgorszy kurde. Bo ja zbieram, widzę, kauczuki zbieram. Więc. O. Pyk, pięknie. Mam jeszcze jednego, to zaraz wam pokażę. O. Na razie dwa, ale jutro mam zamiar kupić sobie trzy. Kawałek drewna, żeby odbijać. Te się ciężko odbija, a te się lightowo widzowie odbija. O, właśnie spadł. Hop. Hop, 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 hop. Dobra, więc widzimy. Już jest, oczywiście wczoraj się nic już nie odsuwam ten. Jest widzowie, godzina już jest taka, że się nie będę trzeba ósma trzydzieści i przed chwilą wstałam dokładnie, no i trzeba chodzić. No nie, bo dwadzieścia pięć tysięcy kroków same się nie zrobią. Zaraz wam pokażę dokładnie, ile mam tych kroków. Dzisiaj chyba idziemy do Przysuchy, z tego co wiem, to tam może uda mi się zrobić bardzo dużo kroków. dwadzieścia pięć tysięcy to nie jest widzowie tak wcale mało. sto pięćdziesiąt zrobiłam. Jeżeli chcecie, żebym więcej takich odcinków nagrywała, na przykład pięćdziesiąt tysięcy, no to napiszcie w, w komentarzu, no i, i będzie dobrze. Tak? A jeżeli nie widzieliście tego na drzewo takie, to możecie się po tym filmie wyjść i wyjść do mojego shorta. O, bo tam mówiłam, nie wiem. Więc, e, no. Tam mówiłam już pięćdziesiąt tysięcy.
pięćdziesiąt tysięcy widzów nie jest tak wcale, wiecie, no, łatwo. Więc... Oh. No jest siódma trzydzieści dwa, bo się zegarek znowu pomieszał. O, jak zwykle. No i widzowie, mam nadzieję, że naprawdę subskrybujecie, bo za moje poświęcenie, no to musicie zasubskrybować kanał. I widzowie, dzisiaj będę teraz mówić, będę chodzić, więc mam, no nie chcę się jeszcze odświeżyć, ale... No, więc mała aktualizacja będzie już o godzinie, nie wiem, za pół godziny, czy jakieś, jak jest siódma trzydzieści, to o ósmej będzie aktualizacja. Ile po prostu kroków. Z chęcią się położyłem i poszedłem jeszcze spać, ale nie mogę tak. Zaśpię, to nikt mnie nie obudzi, nie pójdę wtedy do tego widzowie, no. Są dwa koty. O, kurde, chycę się, bo bardziej, żeby to powiedziała, z drugiej strony z tyłu tak głowy, kurde, no, myślę, że no nie za bardzo może to mi wyjść, więc będę schodzę od płyt do płyt, widzowie. Więc dajcie łapkę w górę, subskrypcję, no i widzimy się na aktualizacji o ósmej. Aktualizacja o ósmej, a jest ósma trzydzieści. Eee, w ogóle zapomniałam, że czasy zmieniały. I jest ósma trzydzieści, więc no, e, zaraz wam pokażę, jak mi się uda oczywiście nagrać chociaż coś. O, widać chyba, bo... O. Kurde, się nie widać, bo... To może tak, kurde. No dobra, jest dwa tysiące dwieście trzydzieści cztery, e, więc... E, no. Więc no, widzimy się na kolejnej aktualizacji. Aktualizacja znowu już jest dziewiąta trzydzieści trzy. Ja pokażę, ile mam kroków. Dokładnie tyle. Nie wiem, czy widać. Kurde, nie łapię. Może tak będzie łapać. Nie wiem, czy widać, widzowie. Ale mam tyle, cztery tysiące trzydzieści dwa, cztery tysiące trzydzieści dwa. E, ciężkie. Bo nie mogę wam pokazać, za ile mam, no. Że niby, że nie oszukuję, bo ja nie oszukuję, widzę.
cztery tysiące czterdzieści już, bo właśnie chodzę. No i mam nadzieję, że się uda, bo chcę pięć tysięcy zrobić, żeby mieć już to z głowy praktycznie. Och, ciężki los youtuberki, ciężki. Znaczy no, nie wiem, czy mogę się nazwać youtuberką, bo brakuje mi jednej subskrypcji. Kiedy wy to widzicie, to pewnie może mam już sto. A na sto jakiś specjal... To jest w sumie to, to jest specjal na sto. Więc no. Pyk, pyk, pyk i lecimy. Filmy będą takie aktywizacje to po minucie postu. No i widzimy się już. Może być cztery tysiące pięćset lub pięć tysięcy. No zobaczymy jeszcze. Bo idziemy się właśnie, jak mówiłam, kilka kilometrów od domu. Dokładnie jakieś piętnaście. Tak mi się wydaje. I nie chcę też być za bardzo zmęczona, więc... Oh. Bo tak, do sklepu tam tutaj, no nie w naszym miejscu, jest jakieś metra, to już jakieś osiem tysięcy. Przez taki las właśnie, no to myślę, bo na skróty idziemy, no to myślę jakiś kilometr pięćset, kilometr i pięćset, a później właśnie z, jak pójdziemy właśnie, to do Wymysłowa, no i właśnie z Wymysłowa właśnie do Przysuchy jest jakieś piętnaście kilometrów. No wiadomo, że jakieś tam, tato to jest dwadzieścia, ale będziemy jeszcze na skróty, będziemy około Topołni, więc no, więc no. Czekajcie na mały update sytuacyjny. Chcę zrobić pięć tysięcy, zanim będziemy szli, to już będę mieć taką psychę, że o dobra, już mam pięć tysięcy, no to już tylko z górki teraz dwadzieścia i S. Dobra, dajcie suba, łapkę w górę, no i fajny specjal chyba, nie? Pa! Hałas, ale już jest o, tam takim czymś. I już mam ile mam kroków zrobionych. Eee, o tyle. siedemnaście tysięcy dziewięćset trzydzieści pięć. Tyle mam kroków. Eee, zaraz będziemy tutaj w siatkówkę. Więc no. A ja wam szybko jeszcze pokażę fajny widok. No. Idę. Dobra widzowie. Pójdziemy sobie tutaj.
Brakuje bardzo mało. Bardzo mało widzę, brakuje. Idziemy. No nie, tak naprawdę to chcę trochę odejść, żebyście mogli mnie słyszeć. Tak to wygląda z tej perspektywy. Jest mega ładnie. No i tam jest boisko, może zagramy właśnie. E, tu jest widok na wodę. Usiedźmy sobie na tej ławce, bo trochę mnie nogi bolą. Fajnie się siedzi. Tam jest ten, tam jest tu. E, no i widzowie, dwadzieścia pięć tysięcy tuż, tuż. Dokładnie jest siedem, e, trzynasta, trzynasta ileś. trzynasta czterdzieści. I mam osiemnaście tysięcy kroków. No, osiemnaście tysięcy. Bardzo dużo. Leczkolwiek, fajnie to słońce pada. Leczkolwiek właśnie też e, mam piłkę do siatki, widzowie. Kupiłam i kilka kauczuków sobie kupiłam, to już wam pewnie pokażę na zakończeniu w domu. Mm. Bo no, myślałam, że te dwadzieścia pięć tysięcy to będzie nierealne, a jednak to zrobiłam, widzowie, mam już prawie, no, sporo mam. Jeżeli wam się taki film podobają, no to możecie dać suba, łapkę w górę, no i widzimy się chyba przy kolejnym update'cie, gdzie już będę mieć bardzo, tak, mm, sporo. Na przykład jak będę mieć dwadzieścia, no to się zobaczymy, więc jeszcze raz tylko tutaj pokażę, tak żeby było. Radomka, widzowie, Radomka. Donald Tusk. Jebać sipopry. Dobra, widzowie, widzimy się na kolejnym update'cie. Challenge już pomału dobiega końca, ponieważ mam kroków już, e, zaraz wam powiem, dokładnie dwadzieścia trzy tysiące pięćset trzydzieści dziewięć. Akurat jak dojdę do końca właśnie do domu, to może będę mieć dwadzieścia pięć. Więc no. E, challenge tylko będzie spełniony. Ja wam mogę, widzowie, pokazać. To jest odcinek lepszy, widzowie. Mogę pokazać moje kauczuki, widzowie. Kupiłam sobie dzisiaj trzy, miałam dwa. E, no, taką. Bo piłka akurat jest dla, e, na, na prezent. Taka piłeczka, o. No, może być.
E, krótko, o, są na dole same widzowie. Najgorzej widzowie. I jeszcze ciekawe, który się będzie najlepiej odbijał. Trzy, jeszcze jeden, tylko teraz znajdź sobie tego jednego. Bo nie wiem, gdzie widzę, on jest. O, tu jest. Dobra, chowamy wszystko. No i zaraz wam widzowie wszystkie kauczuki pokażę. Kauczuki kosztowały po złotówce. Trzy wszystkie kosztowały złotówkę. Jeden jest prawie praktycznie prawie taki sam jak e, ten. Więc no. I no, załóżmy szybko plecak. Pyk, pyk, pyk. Okej. I teraz tak. Pierwszy kauczuk, którego e, za ten. Pierwszy kauczuk, jakiego kupiłam, to jest o taki. Odbija się no dosyć słabo, no ale no. To za trzeba się spodziewać po, za złotówkę, po złotówce. No właśnie, taki pierwszy. Taki o. Może być. Drugi to jest ten, ten który miałam akurat, o się akurat fajnie odbija. O taki. Mega fajnie się odbija. Tu no nie, nie tak takim krzywo stać i popykaniu jak ten. Więc no. E, trzeci widzowie to jest taki, mam mogę ich pięć. To jest taki. Kurde, jest trzy, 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 o. Muszę już stanąć. Taki zielony z brokatem. Go odbija bardzo słabo, ale najważniejsze, że jest. No bo ja zbieram kauczuk, jak możecie wiedzieć lub nie wiedzieć. No odbija się słabo. Czwarty to jest taki widzowie, o. O. Nie chcę spoilerować, ale jest taki. Odbija się dosyć spoko. I piąty to jest taki. Malutki, fajny. I nawet spoko się odbija. Na świecie takim. Więc razem mam kauczuków pięć. E, mam nadzieję, że subskrybujecie kanał, bo fajne filmy dla was. O, tyle mam kauczuków. Te, te dwa o tego, o i tego. O, miałam, a te trzy, o te trzy, o tego, tego i tego. O, kupiłam. Więc no. Mm, jeszcze wam powiem, ile mam kroków, dokładniej dwadzieścia trzy tysiące sześćset dwadzieścia jeden. No więc, no. Jakiś samochód. Widzimy się za chwilę. Dokładnie jak będzie update sytuacyjny.
Was bardzo serdecznie. E, już po tej małej prezentacji mamy e, nie, o, widać, o tak, tyle kroków było widać, na szczęście. E, dwadzieścia cztery tysiące dziewięćset piętnaście, dziewiętnaście. E, no i co? Myślę, że mi się to uda, bo został mi kawałek, o. No dobra, teraz nie widać, wcześniej było widać. Ja właśnie już wcześniej widzę, było widać. Czegoś tak zrobiłam, bo... O, dwadzieścia, a było widać, dobra. O tyle, dwadzieścia cztery tysiące dziewięćset pięćdziesiąt dwa. Więc lecimy jeszcze te kilka kroków. Dokładnie pięćdziesiąt i mam nadzieję, że będziemy mieć już, bo ja bym już chciała skończyć. Bo mi tak e, kość boli, ta e, o tutaj ta kość ta na środku bym pokazała, ale załap tyle. dziewięćset osiemdziesiąt sześć. dziewięćset osiemdziesiąt sześć widzowie, ała. Już widzowie mam dosyć. Ale no cóż, się robi na odcinka. Jak będzie pięćdziesiąt tysięcy, to ja sobie współczuję. Może już mamy dwadzieścia pięć tysięcy, widzowie. Mamy. Cześć. Halo. dwadzieścia pięć tysięcy dwadzieścia jeden. Mamy to. Jest. Tak dawno na to czekałam. O, haha. Jest. Nie wierzę, widzowie. Nie wierzę, że to zrobiliśmy. Aż muszę sobie ukrócić, bo mi tak nogi, znaczy tutaj bolą mnie od tu, od na środku na kości to jest. Dobra, widzimy się za chwilę. O, dobra, widzowie. No. Zaraz co widzę, to wezmę. Dokładnie, o, stańmy. Kurde, zgasło. Potrzebuję właśnie do miniaturki. O, ale ciężko widzowie. Mam nadzieję, że wam się takie filmy podobają. Zostawicie łapkę w górę, no i subskrypcję na kanale, bo takie filmy będą się pojawiać challenge. Różnych challenge, widzowie. Jest, pięknie. dwadzieścia pięć tysięcy, o kurde. Załap. Dawaj. Nie zgaśnij.
No i jak ja tu miniaturę zrobić? Trzeba jakoś wymyśleć. Tak. O. Jest dobrze, widzę. Zdjęcia mamy. No i co, mam nadzieję, że subskrybujecie kanał i zostawicie łapkę w górę na kanale moim. E, no fajnie było. Ja już dochodzę do domu, zaraz sobie zjem pyszny obiadek, a wy dajcie suba, łapkę w górę. No i challenge wykonany w stu procentach. dwadzieścia pięć tysięcy ma być, jest dwadzieścia pięć tysięcy, więc... O. O. Myślałam, że widzowie jak dojdę do domu, to będę mieć dwadzieścia cztery tysiące ileś, ale mam tyle samo, więc szczelcie was suba, bo mam już sto i to jest właśnie sto jest na ten specjal. To jest specjal sto, wy to widzicie w poniedziałek, ja nagram świątek, który widzieliście w niedzielę. O, jest wyglądasz, jak nie ręce, nogi mam. Ta kość najgorsza mnie boli. Mnie już od kilku dni ogólnie boli ta kość. Więc dajcie suba, łapkę w górę. No i pa! Jezus. Nie wiem, czy mi się to udało. Pa!